Dobra, elo. No, to prawda, halnym... <laughs> Tak halnym zawiało wczoraj na schodach. Siema, witam. Ty, tak jak się wczoraj najebałem, to... Chyba nigdy tak się nie najebałem. Nie no, wszyscy żyją. Luki wstał przed chwilą też z kanapy. <laughs> Haha, łazienka? No co z łazienką? No cygana, nie? <laughs> No kurwa, no bełcika do zlewu zapuściłem i się zatkał. No wstałem, nie wiem, 14:30 jakoś. Piłem do tego zlewu, żeby to wyczyścić. <laughs> I kurwa, też się prawie zżygałem, więc odpuściłem na potem. Wieczorem to posprzątam.
Ty mi się przypomniało, jak Luki zaniósł kota jakiegoś obcego do swojego pokoju. O co chodziło?
<laughs> Bez kitu. Zapomniałem o tym. Luki podpierdala kota Millera. <laughs>
Jeszcze bym chwilę jej dał.
Czekaj, czekaj.
Co on k***a robi? Schody mój największy wróg, no bo halny zawiewał na schodach, no. Oj, tu mnie kurwa już ścięło naprawdę. <laughs>
Ale fight był.
Dałbym radę, no.
Elo, elo.
Siema.
Siema.
Właśnie, co z kotem, Luki? Po co ty kota do góry brałeś?
A nie wiem, co ja miałem w bani generalnie. Wtedy.
Pamiętasz to czy nie?
No tak, tak.
<laughs> Luki co mówi, że idzie obmyć twarz.
<laughs> Tak powiedziałeś. No to Luki.
Co wy robicie?
No, jebany, k***a.
To jeszcze drugi upadek Lukiego.
Pierdolony żul.
No dobra. Budyń? Co jest? Zielona drzwieczka?
Ty, co to się odpierdoliło?
Nie wiem, ja już spałem.
<laughs> Tak się spojrzał. Dzięki za 5 zł.
Ale jest Sprite'a? Oj, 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 oj.
Co ty zrobiłeś, kurwa?
Ty nie wiem, weź to cofnij. Jak to się machło?
Ale jest Sprite'a?
No pan gdzie jest, to będzie streama wyjebało.
Dracula, co to za gest?
Żeby byli
<laughs> Co ty?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Kurwa, głupi. Co to jest?
Napierdalał, ruch kurwa od tyłu. Myślał, że dzwoni do niego kolega i odpalił na kamerce wideo rozmowę z matką, jak zapina dupę od tyłu.
Ale to było przez pomyłkę.
I z nią kurwa gada.
To było przez pomyłkę.
Ja tego nie słyszałem.
Ja też nie.
Więc w momencie, kiedy wy nie jesteście szczęśliwi, to z biegiem czasu ta druga osoba też nie będzie szczęśliwa. I
VYSOTZKY.
Cię chwieje.
Ja miałem do końca doglądać.
Pamiętajcie.
Dlatego wpierdalam testosteron.
Jesteś szczęśliwy!
Czekajcie, kurwa, jeszcze dostałem jakieś fajne zdjęcie, jak z Wysockim zgonowaliśmy razem. To już było zdychane z Wysockim. <laughs> To były momenty przed tragedią, no już potem jak wstałem, to myślałem, że jest jeszcze okej, ale jak wstałem, to już mi tak zakręciło.
Ej, jak dzisiaj srałem z rana, to moje gówno pachniało owocami takimi leśnymi.
<laughs> Nalewka już przenikła.
Idziesz z nami ruchać kurwy czy nie?
Live.
Dobra.
Cieszy.
A ja tutaj zostałem, kurwa.
No tak, no to spałeś
Nie w swoim łóżku.
Godzinę temu wstałeś dopiero. Luki nawyki.
Ja
Nie, nawyki. Ja pierdolę.
pierdolę.
Tak się chujowo czuję po tej nalewce, a jeszcze jedna została na chacie. Trzeba będzie to kiedyś opróżnić.
Ale ten kot generalnie jest jakiś rozpierdolony.
Ktoś go rozjebał, to jest no.
<laughs> On ma jakieś, kurwa, nie wiem, jakieś rany wszędzie.
Ja mówię, on się bije z tym drugim kotem ciągle.
Oni się co chwilę napierdalają z tym drugim, z tym czarnym.
Miał kurwa, żygam, a ty kurwa krzyczysz na mnie. Czemu na mnie krzyczysz?
Nie wiem, to co innego było wczoraj z kotem. Tam nie było gadki.
Piszcie widzowie, JD Bagietson. Autos Arena, jedziemy na Autos Arena, jebać Bagietsona, jego
JD Bagietson. A jedziemy, Loki?
Tak.
mama mena, Bagietson się wypina, jego to jest wina, Bagietson się wypina, jego to jest wina.
Za 5 minut.
To jest kurwa.
Obejrzymy sobie vlogasa Popo. Nie wiem, ile trwa.
Zapraszamy na relację z gali.
<laughs> Co on robił? Pa, pa, pa!
Wszystkich widzów, pozdrawiam, majonez. A chcesz walczyć z na FAME MMA? Nie. Nie walczysz za...
<laughs> To naprawdę to jest inny świat. To jest jak, nie wiem, to jest jak postacie z kreskówki. Jakbyś oglądał jakiś serial i te postacie się spotykają, jakiś crossover jest, to...
Tak, co za ujęcie było na ten? No. Co za ujęcie?
Xayoo czy Konop?
Konop, Konop. Co to za pytanie, no?
Stresujesz się trochę walką Zaja?
Nie no, to jest pewna wygrana, nie
No właśnie, ja kurwa miałem to samo co Luki, no. Ja się kompletnie nie stresowałem tą walką. Myślałem, że chuj, no co? Co chciałem się stresować, jak to pewniak jest. Że pierwsza runda, max druga i będzie koniec. A widzieliście trik z klapkiem, czy nie? On też nie pokazał tutaj. Trika z klapkiem Marcin zrobił na wyjściu. Zajebał kopa i wyjebał klapka w widownię. I se ze spodanek drugiego klapka wyjął. I teraz oj kurwa, coś nie szło. Ja myślałem, że troluje, no. Trollował w tej pierwszej rundzie. Bardzo, wszyscy w szoku byli, kurwa, w tej pierwszej rundzie, no. Nikt nie wiedział, co się dzieje. <laughs> A set był najbardziej toksyczny? No możliwe, tam takie, <laughs> niektórzy takie rzeczy krzyczeli. Ale kadr? Który? <laughs> Nie wiem, chyba na to, że Luki kciuki trzyma. Tyś, tyś, tyś.
Bij Marcin, Marcin, bij!
Kurwa, tam takie hity niektóre wchodziły. Co Japczan? Ty, bo minęło mnie coś. A, <laughs> z kitu. <laughs> Aż mi się pojebało. <laughs> Dojeżdża Japczan!
Stary, nie przestawaj!
Prawie to masz, Japczan. Nie wiadomo, wygrał czy nie? Wygrał! Mamy to! <laughs> Emocje? <laughs> Co emocje?
Piękny świat. Przemierzasz.
No podobne. Jakiś motywacyjny TikTok? Dobra, kurwa, nieważne.
Some mixed reaction from students just ahead. We're not live.
Don't tell anyone about Cause people look at happiness and people put salt in a trouble.
To jest dobry. Chuj, o co tu chodzi?
Dobrze wybija. Ta, to bagieta.
Całe T. Całe T? Jak całe T? No o co chodzi całe T? No całe, całość T. A T to wszystko.
Całe T.
Całe T. No całe T. No cholera, całe T. No całe T. O, jest cała ulica. Cała ulica T. Bo ta ulica jest cała T.
<laughs> Ja pierdolę. Kurwa. Obrzydliwe.
Rat is this. The rats are all like this. The rat goes like this. So the rat's like this.
Nie narzucałem się wam, nie?
Person.
Fajnie się gadało. Ten filmik wyżej.
Zaczynamy o 12 rano, kończę o 12 rano, idę spać i wstaję o 12 rano.
Co?
Na pewno nie wstaniesz o 12.
To idiota.
Nie usłyszałem, co Krzysztof powiedział.
Nie stało.
Co Krzysztof powiedział? Nie usłyszałem. Halo, co powiedział? Co Krzysztof powiedział?
Halo, co powiedział?
Napiszę wam.
<laughs> Gucio, wiesz, Gucio się dopituje jeszcze.
Piwko to jest jak rosół.
Bawisz to co, kurwa?
Pol. Pa, taka laseczka.
O kurwa!
Co ty kurwa robisz? Chuj, to jemy. Kurwa, dziwnie wyglądają te rzeczy, <laughs> naprawdę. Jakieś picie sobie... Nie, to są chipsy chyba. Coś mało obrzydliwego na początek. Dobra, pa, KitKat. O smaku chyba jakoś puddingu. Takie o, nie no, wygląda okej, no jak biały KitKat.
Ale bym się zżygał.
Nos.
O Jezus, jak to jebie gównem.
No.
Ślimak bo ja pierdolę.
Dobra?
No. <laughs> Jezu, spokojnie. Dziwny smak. Nie wiem, co to za smak, dziwny.
Tu zjadłeś wszystko już?
Nie.
Dobra, ale całego nie zjem, kurwa. Nie oszukujmy się.
Nie wiem, to wygląda dziwnie.
Otwieraj.
Ty, to pachnie dobrze, to pachnie jak ten, Monster. Idealnie czy.
Ja do kadru, ale ty tak.
Russian Roulette. <laughs> Czemu to jest Russian Roulette?
Pokaż.
Guma do żucia, rosyjska ruletka, 1 z 3. W opakowaniu jest bardzo kwaśna. No dobra, kwaśna może być.
Ja lubię kwaśne.
Ja też.
Obym ja miał tą kwaśną.
Dobra, jemy?
Mhm.
No. Ja nie mam tej kwaśnej.
Ja nie wiem. Chyba nie. Kto ma?
Kto ma kwaśną?
No ja wiem, no, ja mam normalną
<laughs>
Gównem to jest jebanym.
Gównem jebanym jest.
Ginger candy.
Ginger, rudy.
Co to jest ginger? To jest ten, nie?
Imbir.
O kurwa, to będzie niedobre. Takie o. To jakieś białą posypką?
Fuj.
<laughs>
Fuj.
Weź tylko nie zżygaj się tu.
Jakieś takie babcine kurwa cukierki.
Kurde! Obrzydliwe. O kurwa, to jest jakiś żel. Nie wiem kurwa, co to.
No zaraz mi przejdzie, no.
Pa.
To już wypocę to.
To jest zajebiste? No nie wiem kurwa, otworzyć tego nie mogę. Dobra, chuj z tym. <laughs> Potem to weźmiemy. Dobra, coś takiego. Nie, to...
Albo ten.
Ty, te wyglądają spoko.
Pierdalam.
Nie no, chyba git.
Winogronem zajeżdża.
No, ale takim dobrym.
No, takim dobry.
Może być. Ale dupy nie urywa.
Gówno, no. Ale smaku dobre. Dobra, kolejne.
Co to za smak?
Nie wiem.
Tam przeczytaj, kurwa.
Kurwa, no.
Przeczytaj.
No to przeczytaj, no co?
Pachnie kolą.
A, to jest w żabce niby.
<laughs> To zajebista paczka.
To nie wiem, co to za smak.
To tak sherry, nie?
O smaku waty cukrowej niby.
Sherry.
Tak? W końcu.
O smaku gówna jak coś ta kola.
Dobra, ja mam dosyć, kurwa. Będzie coś dobrego, to faktycznie
No kurwa, no.
No daj coś fajnego, no spójrz na opakowanie i wyjmij, no.
No dobra, patrz.
Faktycznie się zeżygać, no.
O kurwa, Pringlesy, proszę daj.
Ale to jest o smaku wodorostów chyba. <laughs> O smaku gówna, please. Nie, to są wodorosty chyba, nie? No.
Dobra, jem.
O, ja pierdolę!
Nie no. U kurwa, to jest ostre.
<laughs> To co, trzeba przynajmniej twarz.
No nic no. Jednego mniej już mamy zawodnika.
No zjadliwe, no.
No, nie są złe.
Jakie zjadliwe, kurwa.
Zjadliwe, no.
Coś dobrego? No dobra, to nie może być chujowe, co to jest? Poki, coconut flavor.
Dobra.
Taki o, badry.
Najlepszy ze wszystkich, ale dalej nie zjadłem całego opakowania.
No.
Nie no, dobre.
Dobra, ale nie opierdoliłbym całego.
Dobre, ale no, na jeden, na, <laughs> kurwa.
Na jeden gryz.
Na jeden gryz. Kurwa, co ty plujesz?
Taki paluszek w czekoladzie. Braving kornik. Nie wiem, co to jest. To nie gówno.
<laughs> Pewnie tak. Jak wszystko, kurwa.
Dobra.
Dobra, dawaj do kolejne.
Dobra, teraz będzie dobre chyba, Oreo.
O! Z gównem.
Ale...
<laughs>
<laughs> Nie wiem, kurwa, co to jest? Cebula? Nie, no chyba nie, chyba nie.
Kurwa, co?
No pa, jakie paki zajebiste.
Daj coś innego, kurwa.
Takie napęczniałe.
O, dziwnie pachnie.
Kurwa.
Ty dobrze pachnie. To jest chyba ten.
O kurwa.
To jest, jak to się nazywa?
No to jest ten, nie?
Brzoskwinia. Ale jest taki inny posmak, dobre.
Spoko. Zostawię sobie.
Chyba...
Na później sobie zostawię.
<laughs> No teraz chyba też dobre będzie. Snickers. Snickers ze słonecznikiem chyba.
Wąchnij, o.
Albo zjedz.
Ue, kurwa.
No co no, chałupą taką pachnie.
Ja dziękuję, nie chcę.
Dobre.
Dobre? A nie gówno?
Naprawdę dobre, no. Nie gówno. No ci zaufam.
No dobre no.
<laughs> Fajna recenzja.
Spoko, nie? Kirchiro Grape. Wygląda spoko. Wygląda jak totalna chemia. To może nie będzie jebać gównem chociaż.
To chciało, kurwa.
Ty, zajebiste to. Ale takie żelki, takie długie.
Dobre.
Zajebiste, dawaj dalej.
<laughs> Nie, nie smakuje ci? Jaki żelek, kurwa no. Kurwa, czemu to wszystko gównem jest, no? Nie no, chyba tylko ostatnie zostało. Ten żel.
Co to kurwa jest?
No właśnie nie wiem, jakiś żel.
Zajebiste, dawaj dalej.
Co, tyle?
<laughs> Chyba tyle z tego. Nie, no chujowe snaki macie w Japonii. Nie polecam. Dobra, zywy, idę się wysikać.
Oh, siema.
Ma.
Kurwa, ale jestem dojebany w chuj, pała tego bica.
Tego nie robiłem chyba, nie? Movie quiz. Soundtrack. Dobra, dawaj. Ja mało filmów oglądałem, kurwa. Władca Pierścieni... Nie. Harry Potter, Harry Potter. Harry Potter. Dzięki. Dobra, next. Kurwa, znam to, ale skąd? To VYSOTZKY.
Co?
Skąd to nuta? Wiesz? Właśnie też, kurwa, nie. Transformersy? Nie oglądałem tego gówna nigdy.
Kurwa, jakiś podsiadło.
James Bond. Nie James Bond? To co? Mission, a dobra, kurwa. Mission Impossible wyszli. Powiedzieli. Kurwa, to jest ten. Kurwa, jak to się nazywało? Kurwa, wiedziałem, że to to. Titanic. Nie, nie Titanic jednak. Kurwa, nie wiem, co to jest.
Wow! Co to może być?
Co?
Forsy.
Star Warsy, nie? Kurwa, co? <laughs> Nie, no ja wam uwierzyłem, to Star Warsy, kurwa. To jest ten. Kurwa, wiem co to. Co to? <laughs> No nie wiem, nikt tego nie ogląda przecież, co to jest?
Stary, no przecież to jest... Co to jest, kurwa?
<laughs> Avengers. O, pa, zgadłem. To jest Indiana Jones. To Gwiezdne Wojny. <laughs> Ej, kurwa, jest Jurassic Park, no tak. Dobra. Tego nikt nie wie. Gwiezdne Wojny? E.T. Ano. O, taki James Bond. Jak chuj James Bond. Ja pieprz.
Mówiłem, że jakiś taki film typu ten, cięcie kogoś.
Narnia. No, Narnia, chuj. Król Lew to jest? Nie, no na pewno nie. Oni to podkładają jakieś inne soundtracki. To są Gwiezdne Wojny. No tak, trafiliśmy w końcu. Nie mam pojęcia. Spider-Man to jest? O, to jest Indiana Jones. No, jest Indiana Jones.
Ja pierdolę.
<laughs> Co?
Zażygam się zaraz, kurwa.
<laughs> Co, dzięki widzowie za dzisiaj. Widzimy się w środę o 15. Dzięki za suby, za donaty, za obecność. Pa, pa.